Witam serdecznie, Marcin Tomaszewski. Bardzo serdecznie zapraszam Was do śledzenia naszych relacji z wypraw na Great Trango Tower wraz z Markiem Raganowiczem w PasjaTV.
Marcin Tomaszewski w Islamabadzie wylądował zgodnie z planem w nocy z 25 na 26 lipca. W południe udało mu się dotrzeć do Askole, gdzie rozpoczęła się właściwa trasa wyprawy. Tam też mieszkała większość jego tragarzy. Karawana ruszyła następnego dnia po przybyciu Marcina na miejsce docelowe, jednak nie bez przeszkód. Na samym początku spotkał on żołnierzy, którzy dość bacznie przyglądali się obcokrajowcowi. Jednak mimo wrogiego, wydawałoby się, nastawienia owych mężczyzn, zareagowali oni pozytywnie, tańcząc i miło rozmawiając z ekipą. Co wydawać by się mogło dziwne, zwłaszcza po ostatnich wydarzeniach w Pakistanie, kiedy to z rąk talibów zginęło 10 wspinaczy. W trakcie trzydniowej karawany do bazy wraz z Markiem Raganowiczem Marcin mija kolejne biwaki. Lola 3,5 tysiąca metrów nad poziomem morza, Paju 3,5 tysiąca metrów nad poziomem morza i wreszcie Trango Tower Base Camp 4100 metrów nad poziomem morza. Wysoka temperatura 38 stopni Celsjusza nie ułatwia marszu. Co chwilę trzeba moczyć chusty, jednak widoki w trakcie tej wędrówki są przepiękne. Przed Marcinem i Markiem od 29 lipca już tylko oni i ściana. Dobrze, że obaj potrafią się mocno skoncentrować na celu, jakim jest Great Trango Tower i zwizualizować sobie tę drogę jako piękną, nieprawdopodobną i miłą w pionie.